Odra, zmiany klimatu, środowisko to są kwestie, które bardzo nas oczywiście zajmują. To są żywotne interesy tak naszego regionu, ale przecież i całego kraju, Europy i świata, więc bardzo cieszymy się, że Państwo podejmujecie te tematy. Wierzę, że te rozwiązania, które są wprowadzane, to takie systemowe podejście do tej problematyki doprowadzi do oczekiwanych przez nas rezultatów, w tym też w pierwszej kolejności unormowania sytuacji na naszej kochanej Odrze, bo to oś życia i matka żywicielka całego regionu. Mam nadzieję, że uczestnictwo wielu osób, które tą problematyką się zajmują, ułatwią Państwu znalezienie rozwiązań i wprowadzenie ich szybko w życie. Zapewniam, że Urząd Marszałkowski, samorząd województwa jest żywotnie tym wszystkim zainteresowany i będziemy Państwa wspierać wszystkimi siłami i środkami, jakie mamy do dyspozycji.
Postanowiliśmy na początku roku spotykać się regularnie z organizacjami pozarządowymi, ze społeczeństwem obywatelskim, z posłami, posłankami, lokalnymi samorządami nad Odrą, żeby rozmawiać o rozwiązaniach systemowych naprawy, odbudowy ekosystemu Odry, tak żeby katastrofa na Odrze z 2022 roku już nigdy się nie powtórzyła. I między innymi właśnie te rozwiązania dyskutowaliśmy i omawialiśmy dzisiaj. Przekazywaliśmy najnowsze informacje co do stanu rzeki, co do tego, co dzieje się od początku sierpnia na zbiorniku Dzierżno Duże na Śląsku. I to niestety słonowodna alga rozwija się w naszych teoretycznie słodkowodnych rzekach, ale dzieje się to dlatego, że one są zasolone, te poziomy przekraczają poziomy środowiskowe i musimy to zmienić. I co robimy, żeby to zmienić? My przede wszystkim na początku tego roku, po pierwsze, wdrożyliśmy tak naprawdę ten monitoring stały, o którym sporo mówiło się w poprzednich latach, ale on do końca nie powstał, bo w grudniu jeszcze poprzedniego roku nie działały żadne punkty monitorowania stałego. Dzisiaj mamy ich na Odrze 30. One monitorują zasolenie, temperaturę, pH, inne czynniki. Dzisiaj przekazywaliśmy organizacjom pozarządowym informację, jak te dane sprawdzać. Poprawiamy komunikację, te dane są dostępne na bieżąco, 24 godziny, 7 dni w tygodniu na naszej stronie Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
Dorzecze rzeki Odry to 1/3 terytorium kraju. Państwo wiecie, że jestem związany z rzeką Odrą bardzo blisko. Mieszkam w mieście nadodrzańskim, w Krośnie Odrzańskim, gdzie ta katastrofa miała swój wymiar szczególny. 16,5 tony w powiecie krośnieńskim zebranych truchła rybiego zebranego, gdzie brałem osobiście w tym udział. Szanowni Państwo, 220 km Odry około na odcinku lubuskim, stąd też wszyscy Lubuszanie są zainteresowani tym, by na rzece Odrze było bezpiecznie.
To, co wydarzyło się po 2023 roku, czyli po zmianie władzy w Polsce, to przede wszystkim transparentne informowanie o tym, co się dzieje na rzece Odrze. Nie zaciemnianie widoków, czy raczej wyników tego, co się dzieje na rzece Odrze. Wszystko jest dostępne online, jest włączona strona społeczna w rozmowy. Parlamentarzyści są z nami, którzy są zainteresowani i cały czas zabiegają o to, byśmy o wszystkim na bieżąco informowali, ale też żebyśmy dokonywali zmian zarówno w przepisach, jak i w naszej rzeczywistości. Dzisiaj dowiedzieliśmy się tego ze spotkania. Wracamy do badań środowiskowych i do raportów oddziaływania na środowisko, jeśli chodzi o kopalnie. To jest istotne z tego względu, że wiadomym jest, że gospodarka musi się rozwijać i nie można jej powstrzymać w jednym dniu.
Szanowni Państwo, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej <clears throat> zrobił ankietę wśród samorządowców, z której wynika, że oczekują wsparcia na systemy rozproszone, czyli na kanalizację takich małych, pojedynczych domków, które nie będą włączone w aglomerację. I przygotowujemy na przyszły rok wsparcie takiego programu Lubuska Czysta Woda. Przeznaczymy na to 10 milionów złotych.